Okej, ja jestem już, w sensie, no, mam rzeczy dla Oliwki, biorę torbę i idę jej je zanieść. Żonuś, poczekaj! Ja chcę jechać z tobą! O, mężuś, ty popilnuj dzieci w domu. Dobrze, ale jutro ja do niej jadę. A to sy jedź. Dzieciaki już są prawie dorosłe tam. Co ja będę ich pilnować se? Będę, pogram se w coś. W sumie nie są jeszcze dorosłe za kilka, ale nieważne. A, miałem tu. Okej. Dobrze, Oliwka, pora na kroplówkę i inhalację. Eee, ja nie będę miała tego czegoś w buzi czy tam w, re, w, w ręku. Oj, będziesz miała. Zakładaj. I tu już ci kroplówkę podłączam. Hop. Dobrze i... Oj. I no, a ja idę się ten... E, tu jest... O, czemu jak zwykle pacjenci nie sprzątają po sobie? To nikt nie zjadł. To ubranie to tu schowam, już nie chce mi się tego wszystkiego sprzątać. O, oj. To, to niech tam zostanie. O. I nie wiem, co mam z tym zrobić. Dobra, położę na razie tu. I se tu posiedzę. A, no tak, zapomniałam. Przecież trzeba zmienić tutaj salę dla tej dziewczynki. Karolinka, wstawaj! A, ale dlaczego, proszę pani? No, bo ty musisz zmienić salę na chwilkę. Bo y, na tą salę tu musisz być. A dlaczego? No ja idę od razu spać. Tak, a ja ci tu... A, tu już jest karta. Y, to tą kartę na razie tu włożę, później ją inaczej wypełnię. O, Karolince nawet się nie chce wziąć jej rzeczy. Hops. Tutaj jest jakaś zabawka. Hops. Hops. No. Okej. O, dzień dobry. Dzień dobry, proszę pana, bo moje dziecko, tak naprawdę to... O, mateńko, szybko! Ono jakoś... O, o, dobra. Na początek damy jej tabletkę. Uff, dobrze, co się stało? No, e, wpadła do wody, oj, i bardzo, bardzo ten mocno kaszle, takie gile jej z nosa lecą, że i sraczkę ma. Dobrze. E, teraz trzeba ją tu położyć.
E, I będzie musiała... No, a, to jeszcze trzeba ją wyleczyć, no tak zapomniałam. Pół godziny później. Niestety, ale będzie musiała zostać w szpitalu na e, tydzień. W sensie na pięć dni, jak się jej polepszy, a jak się jej nie polepszy, to zostanie na tydzień, na obserwację. Ha, no dobrze, czyli ja mam jej przynieść rzeczy. Tak, tak, tak. Ha, okej, to do widzenia. Do widzenia. Pa, skarbie. Pa, mamusiu. Uf, dobrze, że się sala zwolniła, bo tak to to by był problem. Tutaj to Karoliny. Okej. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, już jestem. E, tak, do Oliwki. A, dobrze się inhaluje tam. A, właśnie, już trzeba, ta inhalacja to, nie wiem, tu se na razie połóż, bo ty... Gdzie ona znikła? E, dobrze, nieważne. No, tu masz swój plecak. E, a ja... No, niestety, ale ten, no, dzieci niedługo będą mieli y, obiad, tak. A, no dobrze, no to ja już będę zmykać. Do widzenia, do widzenia. Dobra, mam na szybko wzięte! E, dzień dobry, co tu się dzieje? E, a nic, e, ja już tu jestem ten, e, no. E, okej. Tutaj Karolincia, w sensie nie Karolincia, e, e, Zuzia, mam dla ciebie rzeczy. Tu, e, e, twój smoczek, twój pluszak na szybko takie. Mamo, czemu mi nie wzięłaś w plecak? Bo ty nie masz żadnego plecaka. W sensie walizkę masz, ale zgubi. Nie wiedziałam, gdzie jest. Na szybko ci wzięłam takie rzeczy, bo ja z pracy wyszłam i muszę do pracy teraz jechać, no wiesz. A, no dobra. No to pa! Pa! Ha? Czy tam jest? Zaraz. Zuzia! Hej! Hej, Oliwka! O, ja, ale przez co tu trafiłaś? No, przez to, że wpadłyśmy do tej wody. E, tak. No, no, to fajnie. Dobra, idę dać dzieciom to jedzenie. To idę tam zanieść i idę. E, dobra, dzieci, albo w sumie to mam pomysł. Dobra, siadajcie tu i jedziemy na stołówkę. A mogę wziąć pluszaka? No weź, ja też chcę wziąć. No to bierzcie i jedziemy. E, no to jedziemy. Dobra. Idziemy. Uuu. E. Och, te dzieci na wózkach inwalidzkich. Dobrze, zajmijcie sobie jakieś miejsca. Proszę pani, ale tu są jakieś rzeczy. A musicie mieć ten stolik? Tak, bo tu dwuosobowy. A, tak, ty to zjedz, proszę bardzo, nie musisz dziękować. E, tak, tak, tak.
Hops. E, nie mamy za bardzo czasu, więc nabierzemy tylko na tacę. Tu poproszę. Dobra. E, to tak, tu dostaniecie takie. E, po owocku, na przykład gruszeczkę i, i też gruszeczkę, żeby było porówno. I picie. Mleczka dwa. Oj, i na... I soczki. Mleka będą na wieczór jak coś, żebyście szybciej zasnęły. No. Oh. Dobra, to trzeba wziąć dwie chyba te tace. Bo na tej się chyba więcej rzeczy nie zmieści. Hop, hop, hop. I hop. No i dla dzieci już dam im to coś słodkiego tam. Albo nie, chrupki też. Oj, upsi! Tak. E, to szybko na wózki. To po co my tu przyjeżdżaliśmy? No nie mamy czasu, jeszcze trzeba wziąć leki. Już hopsa, hopsa. O. Jedziemy do windy. Y, dzień dobry, ja tu te leki. Ym, y, piętro numer dwa i numer dwadzieścia osiem. Dobra, już tu patrzę, wszystko dobrze, dobrze. Tu, a drugi numer yy, dwadzieścia siedem. Mhm, to będą te. Yy, dobrze, dziękuję. Yy, do widzenia. Do widzenia. Chodźcie, dziewczynki. Okej, dziewczynki, do swoich łóżek. O, wszędzie, wszystko, tylko nie te głupie łóżka. Oj, dziewczynki, nie przesadzajcie. Yy, Oliwia, to jest twoje. I tu Zuzanna twoje. Dobrze. O, o, co my tutaj mamy? A zjem sobie tak. Tutaj, tu, o, jakąś kanapkę. U, ja też, ja, to ja też tu. Mhm, zobaczmy. E, y, taka średnia. Nie jest taka zła. No dobra. Następne. O, gruszka to zjem. A ja co mam? O, ja też mam gruszkę. Proszę pani, a te tabletki to my mamy zjeść? No raczej. Co? Błe. Dobra, szybko. Oj. Otworzyć. Szybko, szybko, szybko. Eee, niedobre. No. Yy, błe. Czemu ty popiłaś mlekiem? No bo ja lubię popijać mlekiem. Dzieci mleko na wieczór. Ja nie mogę, wy naprawdę głuche jakieś jesteście. O, upsi.
No i chrupki. Pychoty. Tak. To to sobie tu położę. No ja też tu i tu. I te tace jeszcze zabiorę. No. Ja, weźcie się tacę. Jedna taca i druga taca. Okej. A, ale się wyspałam. Dzień dobry, proszę pani. Dzień dobry, Karolinko. A mogę coś do jedzenia? No niestety, ale ty już obiad jadłaś. Dziewczynki przyszły później po prostu. A, no dobra. No to idę dalej spać. Dobrze, dziewczynki, wskakujcie na wózki i je. A gdzie będziemy jechać? No właśnie. No jak to gdzie? No ten, no, e, na lek. No, no salę. Żeby sprawdzić dokładnie, co wam jest. A, dobra. Jak będzie wszystko dobrze, to będziecie musiały zostać tylko trzy noce na obserwację. Uuu, no więc jedziemy. Dobrze, dziewczynki. To... Hops. E, dzień dobry. Dzień dobry. One tu na co? No, sprawdzić, co im jest i no, więc ja tu zrobię pobieranie krwi. Tak, a ja tu ich zapiszę. Dobrze, dzień dobry, więc tak. Jedna dziewczynka idzie ze mną, chodź ty. Połóż tu wózek. Zobaczmy, ja tutaj popatrzę. Mhm. Z kośćmi wszystko jest dobrze. Zapraszam dalej. Połóż się tu. I okej, z tobą. Tutaj też jest wszystko dobrze. Eee, tutaj mamy laboratorium. Usiądź na, na chwilkę na tym sie- siedzeniu. E, nie dotykaj tu wirusów żadnych, bo jeszcze cię zarażą i będzie wielki kłopot. Mhm.
Mm, trochę tego. Oj, tego zdecydowanie. I teraz tego. Hops. I najważniejszej rzeczy. Okej. Teraz musisz to wypić. Eee, dziwne to było. Wiem. Oj, to przez przypadek. I musisz iść zrobić siku do pudełeczka. Eee, co? No chodź, chodź, chodź. Ej, gdzie tu jest toaleta? Eee, dobra, to jedziemy na inne piętro. Dobrze, jesteś już po pobieraniu krwi. Teraz otwórz głęboko buzię. A... O, ale nie musisz krzyczeć, nie bój się, co masz taką przestraszoną mi. No, wszystko dobrze. Oj, e, teraz tylko hop. Em, musisz wziąć tą tabletkę, e, okej? Okay? Mm, taka dziwna. No wiem, teraz trzeba cię zmierzyć. Dobrze. I sprawdzimy jeszcze twoje nóżki. Dobra, jesteśmy. E, ty możesz sobie już usiąść na twój wózek, a daj mi te siki. Okej. Dobrze. Ew, dziwne to było. Okej, to teraz ty idź tam. Parę godzin później. Dobrze, dziewczynki, robi się ciemno, koniec zabawy. Możemy jeszcze raz pojechać na trzecie piętro, tam jest tak fajnie, jest telewizor. No wiem, że jest telewizor i jest fajnie, ale nie, już pora iść spać. No, przebierajcie się w piżamy i dobranoc. Och, te dzieci, dobra, ja se też wezmę. Przecież ja tam mam sok pomarańczowy. A, no tak. I... O, ja mam za piżamkę to. To i tu akurat pasek. I no. A ja mam to. Dobranoc, Oliwka. A dobranoc, a ja sobie jeszcze popatrzę w tablet.